Cześć i czołem, z tej strony MultiKubek, a to jest pierwszy odcinek z gry legendy, gry, od której zaczęła się tak naprawdę era PlayStation, bo bodajże to był 1996 rok, jak ta gra miała premierę, czyli Rayman Legends, można powiedzieć, że tak pół żartem, pół serio, ale Rayman jedynka, czyli 30-lecie tej jakże kultowej przygody. Jeszcze jest prototyp, tutaj macie całą jedynkę w każdej wersji, więc spróbujemy przejść wszystko w tej serii. Zaczniemy sobie od prototypu. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że gdzieś tam się wam to spodoba i że zostawicie łapkę w górę, jak i subskrypcję, bo to wspiera, to buduje. A o godzinie 18 dzisiaj kolejny odcinek, tym razem z zupełnie innej gry, raczej przeznaczonej dla osób starszych. Ewidentnie prototyp Raymana jako platformówki no nie był zbyt dopracowany. Nie mam pojęcia, gdzie powinniśmy wskoczyć. Czy my tutaj w ogóle to nam coś daje? Okej. Nie wiem, czy prototyp de facto dałoby się ukończyć. Możliwe. Wyglądało to co najmniej ciekawie. Enchantment. Możemy sobie zmienić ilość żyć na max HP. Ciekawe, czyli takie ułatwienia, można powiedzieć. Zagrajmy. Wersja PlayStation 1. Czyli taka chyba najbardziej znana dla wielu, wielu graczy. Też gra, z którą ja jako pierwszą miałem przyjemność się zetknąć, jeżeli chodzi o Raymana w swojej historii. Nie ukończyłem go za czas dzieciaka, bo niestety zabrakło po prostu po pierwsze czasu, po drugie, no ustalmy, że dla mnie ta gra już wtedy była stara.
Hi, folks. You want to know what's going on? Let me tell you the story of Rayman.
<laughs> Na tamten moment, jak ja zacząłem grać tak mocniej, to wychodził Rayman trójka na przykład, która dla mnie jest większym klasykiem.
In Rayman's world, nature and people live together in peace. The great Protoon provides and maintains the harmony and balance in the world.
Uwielbiam chociażby Raymana Origins i Legends, ale to już są znacznie późniejsze gry.
Ale jak najbardziej dobrze wspominam również właśnie Raymana 1 przez pryzmat właśnie tej grafiki, która była bardzo taka baśniowa, no i było to mocno retro dla mnie już, to znaczy w tym momencie jest to mocno retro i fajnie, że mamy taką możliwość rozegrać ją na nowo.
Sorry, folks. This parent I can't last. One fateful day, the evil Mr. Shark steals the Great Protoon and defeats the Tilla the barrier she tries to protect it. The Electoons, who used to gravitate around it, lose their natural stability and scatter all over the world!
Zwłaszcza, że no te gry zestarzały się z klasą w większości.
Troublesome, isn't it?
I dalej dają taki vibe gry PS1.
And untidy, too.
Jeszcze zrobione to jest właśnie w takim stylu, żeby to było, jak zobaczycie, nawet nie jest pełen obraz zostawiony.
In this now unbalanced world, strange phenomena begin to occur. Freaks and hostile territory.
Skipniemy sobie fabułę, bo nie jest to chyba aż tak kluczowe. Użyjemy pseudo karty pamięci. <laughs> Bo tutaj trzeba było jeszcze zapisywać się pod trzema literami, więc to się zgadza. Tutaj również. Tutaj damy sobie po prostu K. Będzie chyba najlepszą opcją. Czy dźwięk jest za głośno? Możemy delikatnie ściszyć, chociaż uważam, że soundtrack w tej grze jest wyborny. I przejdźmy do tej przygody. Przejdźmy do pierwszej mapy i podzielimy to tak. Każda mapa będzie również na shortsach. Jeżeli uda się ją skończyć w szybkim czasie, ewentualnie zostanie to pocięte. Okej, a tam wyżej da radę doskoczyć? Pewnie się da jakoś. Okej, tędy możemy. Nice. Dodatkowe życie. Jakiś power up. Ej, dobra, to wygląda ładnie. Tylko trzeba się oddalić troszeczkę od ekranu. Z powodu, iż po prostu ta grafika, no, nie zestarzała się aż tak, jakbym sobie tego życzył. Fajnie, że jest full screen. Bo to nie jest akurat oczywista oczywistość. To jest bardziej do straszenia. Jeszcze tutaj Rayman nie ma odblokowanego ciosu, z tego co widzę. Więc nie możemy atakować. Ale pierwszy poziom mamy z głowy. Dobra. Chyba. Tak to przynajmniej wygląda. Okej. Bonusowe żyćko. To jest jakaś czapka. Za 10 monet. Okej, czyli za te monety. I co ja teraz mogę z tym zrobić? Ej, czuję się jak małe dziecko.
Daliśmy mu to. Jakiś bonus level? Tak to wygląda. Tak, i to jest na czas. Okej. Ej, to zajebiste. Skończyliśmy. Perfekt. Dodatkowe życie. Nice. I zwróciło nam jeszcze te punkty. Oh, shit. Wow. To coś może nas uderzyć. Ciekawe, czy my mamy jakąś możliwość, żeby się bronić przed tym? Co, kolejny bonus level? Czy ja mogę to tak zapętlać sobie? No właściwie to tak wygląda. Okej. Okej, mogę popijać swoje takie jakieś tam czasy. Spoko. Nie potrzebuję tego zbytnio. Chyba. Przynajmniej na razie. Uuu. Dobra. Dobrze wiedzieć, że woda zabija na strzała. No ale to tyle z mojej wiedzy. Okej. No, trzeba uważać tutaj zdecydowanie. <laughs> Te robienia zdjęć też były, z tego co pamiętam, dosyć cool. Nie pamiętam, czy my możemy tutaj z nimi walczyć. Na pewno jest jakaś opcja. Okej, to jest do cofania w czasie. Ten przycisk to chyba nie jest to. Czy my mamy tutaj jakiś controls? Mamy kontrolę. Punch. Ale to nie wiem, czy Rayman nie musi się najpierw nauczyć tych ciosów. Okej, zginęliśmy. No bo trochę to tak wygląda, jakbyśmy nie mieli tutaj jeszcze ciosu.
Właśnie prawie zginęliśmy. Przez to. Chociażby. Dobra, tutaj przeskakujemy. Ej. Wygląda to fajnie. Problem widzę taki, że nie mogę atakować na razie. Pytanie, czy to jest mój problem? Czy to jest po prostu problem gry? Hello, Rayman. I'm Battery Fire. Okej. Dostajesz nową moc. Możesz teraz atakować. Okej. I teraz pewnie możemy się wrócić do tamtego poziomu i go przejść na nowo. Czy ja mogę uderzyć do góry na przykład? Okej. To fajne. Dobra, to dało nam możliwość przejścia dalej. Ej, mega! Mega takie logiczne, bym powiedział. Okej, tutaj zbieramy naszych dobrych przyjaciół. Tutaj możemy odzyskać sobie kolejne żyćko. Ej, to jest mega. No wiem, że może to nie jest gra dla każdego. Dla wielu Rayman to jest tylko Rayman, który był w 3D. Okej. Jakieś lepsze rękawice teraz mamy. Cool. Ała! Wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki i ten głupi kundel. <laughs> Nie w tą stronę. W drugą stronę. No, w drugą stronę lecisz. Okej.
Dobra, udało się. Nie wiem, czy uda mi się zbierać na każdym poziomie wszystkich, ale jak na razie się na tym aż tak nie będziemy skupiać. Chcemy zobaczyć, jak ta gra będzie się po prostu prezentowała dalej. Ła. Dobra. Oni się respią? Okej. Okej. Dobra, już wiem, jak to zrobić. Żeby to zebrać. Tylko trzeba w danym momencie wyskoczyć do góry. Tamto życie też byśmy mogli pewnie zebrać w pełni, gdybyśmy polecieli sobie w drugą stronę. Ale na razie nie chcemy lecieć w drugą stronę. Idziemy sobie tutaj. Na górze nic nie ma. Okej. Mamy 3. Myślałem, że no pewnie na dole jeszcze gdzieś był kolejny. Gdzieś w poprzednim rogu. No tych pewnie było trochę. Okej, to był od początku poziomu. To nam się nie liczyło. To jest jako jeden poziom dopiero. Czyli no one były na początku etapu, to pamiętam. Tu jest zapis gry. Tu jest kolejna lokacja. Zapiszemy sobie grę. I jeżeli wam się to podobało, to możecie zostawić łapkę w górę. Zobaczmy jeszcze, tak dla porównania, jak wyglądała na przykład wersja z Game Boya. Bo chyba jest tutaj takowa. Jest Game Boy Advance i jest Game Boy Color. Zagramy sobie, zobaczmy sobie wersję z Game Boya Advance'a. Bo to jest taki bardziej chyba dla szerszego grona znany port. Można tak to nazwać. Niech będzie. Okej.
Nie. Ale jakbym chciał zobaczyć inne po prostu. O, można wyłączyć filtr. Wow, ale daje po oczach. Zrobimy sobie po prostu full screena. Okej, to jest de facto ta sama gra, tylko troszeczkę z brzydszą warstwą wizualną. Okej. Więc dla zwolenników pewnie każdej odsłony znalazłoby się coś, co nam by się bardziej lub mniej podobało. My sobie chyba pozwolimy przejść tylko i wyłącznie basicowego Raymana. Tylko pytanie, jak ja mogę się teraz wycofać do menu głównego? Reset game? Okej. Ale to nie o to mi chodziło. Pytanie, czy faktycznie, żeby wyjść z gry na Game Boyu, będę musiał na przykład. No tak. Okej. Tutaj jest. Wyjść bez zapisu. Dokładnie. Więc Game Boy Color. A tutaj jest na DOSa? Jestem ciekawy, czy któryś faktycznie z tych gier wygląda znacznie inaczej, nie? To jest okej, okej. Czy jakaś wersja na przykład wygląda najładniej? Słyszałem, że graficznie na pewno one się różnią. To jest mapa świata. Okej, ale de facto to jest dalej ta sama gra. Jeszcze istnieje wersja na Atari Jaguara. I tutaj chyba ta gra wygląda inaczej. Bo tutaj chyba ta gra była jeszcze w innej stylistyce. Chyba że to mówimy o Raymanie dopiero dwójce. Bo pamiętam, że któraś, która była w 3D na inną generację konsol, na tą chyba starszą, była dalej grą dwuwymiarową. No. Okej. Czyli gra jest de facto tym samym, ale można poczuć się jak grając w grę z ulubionej konsoli swojej młodości. Jak zwał, tak zwał.
Mimo tak graficznie mi chyba najbardziej ogólnie tak odpowiada. Oczywiście wyłączymy sobie filtr. W sumie wyglądają identycznie, więc kończenie Raymana na PS1 będzie chyba najbardziej optymalną opcją. Więc tak też zrobimy. Ale fajnie. Fajnie to wygląda. Więc widzimy się już jutro o godzinie 11 na kolejnych poziomach Rayman na jedynki.